Byłem z moją żoną jedenaście lat i od samego początku wiedziałem, że jej córka będzie częścią mojego życia. Miałem świadomość, że nie jestem jej biologicznym ojcem, bo ten zniknął dawno temu, zostawiając ją i jej matkę samym sobie. Nigdy nie płacił alimentów, nigdy nie przysłał kartki na urodziny, ani jednego euro na cokolwiek, a ja to ja byłem tym, który odbierał ją ze szkoły. Płacił za jej ubrania, kupował prezenty na Boże Narodzenie, finansował lekarzy, siedział na widowni w dusznych salach szkolnych, kiedy występowała. Byłem tym, który nosił zakupy, pracował, żeby miała dach nad głową, a jednak w oczach mojej żony i jej brata, jej ukochanego wujka, zawsze pozostawałem kimś obcym, kimś, kto nie ma prawa się odezwać. I dopiero kilka tygodni temu ta fałszywa harmonia rozpadła się na kawałki, bo jej córka, moja pasierbica, powiedziała, że chce spotykać się ze starszym chłopakiem. On miał osiemnaście lat, ona szesnaście. Różnica niby niewielka, ale dla mnie znacząca. Patrzyłem na niego i od razu czułem coś niepokojącego. Ostrzegałem, że nie zgadzam się, że to nie jest dobry pomysł, że to pachnie kłopotami, a wtedy zamiast wsparcia usłyszałem od własnej żony i jej brata śmiech. I to jedno zdanie, które wypowiedzieli przy niej prosto w moją twarz. Nie jesteś jej ojcem. Przestań się tak zachowywać. I wtedy coś się we mnie złamało. Bo jak można mówić takie rzeczy przy nastolatce, której próbuję tylko pomóc? Jak można odbierać mi resztki autorytetu, które budowałem przez lata? Jak można w jednej chwili zrobić ze mnie nikogo? A potem, kiedy ona następnego dnia wróciła zapłakana, zamknięta w łazience, drżącymi rękami trzymając telefon i mówiąc matce, że boi się, że jest w ciąży. Nagle wszyscy oczekiwali, że ja stanę się ojcem na pełen etat, pocieszycielem, wybawicielem, wsparciem, ojcem, którego wcześniej mi odmówili. I wtedy spojrzałem jej w oczy i powiedziałem spokojnie: masz rację, nie jestem twoim ojcem. Porozmawiaj o tym z mamą albo ze swoim wujkiem. A ona zaczęła krzyczeć, że to poważna sytuacja, że nie mogę jej zostawić. A ja przypomniałem sobie każde to nie twoja sprawa i każde nie jesteś jej ojcem. I wiedziałem, że nie dam się już wciągnąć w tę grę, bo przez lata traktowano mnie jak bankomat bez prawa do decyzji, a kiedy próbowałem ustawić granice, zawsze mnie upokarzali, aż w końcu powiedziałem głośno: nie chcę, żeby ani jedno euro z naszych wspólnych pieniędzy poszło na to, bo jeśli tak się stanie, zabiorę wszystko w rozwodzie.
I nie żartowałem. Tego samego wieczoru przeniosłem środki z konta wspólnego na swoje prywatne. Zablokowałem oszczędności i umówiłem się z prawnikiem, bo jeśli oni chcą, żebym był nikim, to ja będę nikim. Także finansowo. I nagle cała rodzina mojej żony, a szczególnie jej brat, zaczęli się złościć, bo im pasowało, że to ja płacę. Ale to oni decydują. On, ten wujek, rozwodnik dwa razy. Człowiek, który własnych dzieci prawie nie widuje. Pijący, wiecznie bezrobotny. Miał czelność wchodzić do mojego domu i pouczać mnie, jak wychowywać nastolatkę. Jakbym to ja nie był tym, który przez jedenaście lat robił wszystko, by miała normalne życie, a on bawił się w wesołego wujka i mówił tak, zawsze, gdy ja mówiłem nie. Aż w końcu sytuacja osiągnęła punkt, którego nie dało się już zatrzymać. Bo pewnego ranka zauważyłem, że w moim portfelu brakuje kilkuset euro. Ślady były oczywiste. Pasierbica próbowała ukraść pieniądze, by pójść do motelu z chłopakiem, więc poszedłem za nią i zobaczyłem, jak stoi przed tym miejscem, czekając na niego. I wtedy podszedłem i przy wszystkich ludziach powiedziałem na głos: jesteś złodziejką, która okrada męża swojej matki, bo nie potrafisz utrzymać nóg razem. Rozpłakała się na środku chodnika, a jej chłopak próbował ją odciągnąć, ale ja mówiłem dalej, że powinna dziękować, że nie dzwonię na policję, że jeśli chce bawić się w dorosłą, to musi ponieść dorosłe konsekwencje. Wróciła do domu zapłakana, a moja żona zamiast porozmawiać o tym, że jej córka mnie okradła, oskarżyła mnie, że ją upokorzyłem, a ja się roześmiałem, bo to nie ja ją upokorzyłem. Ona sama siebie upokorzyła, a żona krzyczała: nie jesteś ojcem, dlatego nie pozwalamy ci się tak zachowywać. I wtedy zdecydowałem, że wystąpię o rozwód. Nie będę już tak traktowany. Następnego dnia umówiłem wszystko z prawnikiem. Kazałem córce samej dojeżdżać do szkoły. Odłączyłem jej telefon, który przez lata opłacałem. A kiedy wybuchła, że się cieszy, że nie jestem jej ojcem, odparłem: świetnie, bo ja już nawet nie próbuję. A kiedy jej ukochany wujek znowu stanął w moim domu i groził mi, że mnie nauczy rozumu, powiedziałem, że jeśli jeszcze raz tu przyjdzie, zadzwonię na policję i że chętnie zobaczę, jak niby chce mnie załatwić, bo ja się już nie boję. A potem, gdy wszystko zaczęło się walić, gdy pojawił się nagle jej biologiczny ojciec, ten sam, który przez lata nie zapłacił ani jednego euro alimentów i próbował mi wmawiać, że źle traktuje jego córkę, wyrzuciłem go z mojego podwórka, a w głowie miałem tylko jedno.
Że wszyscy oni, cała rodzina mojej żony, wujek, ona sama i ten pseudoojciec, są tacy sami, nieodpowiedzialni, roszczeniowi, żerujący na kimś, kto pracuje. A kiedy po miesiącach wszystko się zakończyło, rozwód przeszedł szybko, sąd przyznał mi dom, samochody i oszczędności, a ona wyszła z niczym poza tym, co mogła unieść i teraz, kiedy słyszę, że jej córka ma kolejne problemy, że znowu obawia się, że jest w ciąży, że związała się ze starszym mężczyzną, trzydziestoparoletnim żonatym facetem, który już ją zostawił, czuję tylko gorzką satysfakcję, bo ja próbowałem przez lata być ojcem, ale oni wszyscy woleli, żebym był nikim. I właśnie tego teraz doświadczają. Pustki, w której nie ma mojego wsparcia, mojego czasu, ani mojego portfela. I choć wielu powie, że to okrutne, ja wiem, że to jedyne, co mogłem zrobić, bo być dorosłym to nie tylko brać pieniądze i uwagę, ale też ponosić konsekwencje. A tego moja pasierbica, jej matka i jej wujek nigdy nie zrozumieli. Po rozwodzie myślałem, że wreszcie odzyskam oddech, że cisza w moim domu stanie się lekarstwem na wszystkie lata upokorzeń, że dźwięk zatrzaskujących się drzwi za moją byłą żoną i jej córką oznacza definitywny koniec tej farsy, w której grałem rolę ojca, ale bez prawa do decydowania. Jednak życie szybko udowodniło mi, że jeśli człowiek przez jedenaście lat pozwala komuś korzystać z jego pracy, pieniędzy i serca, to te osoby nie znikają po prostu z dnia na dzień, lecz próbują wracać jak cień, który ciągnie się za tobą bez końca. I dokładnie tak było, bo chociaż formalnie wszystko zostało rozstrzygnięte, sąd oddał mi dom, samochody, większość oszczędności i inwestycji, a mojej byłej pozostały tylko ubrania i kosmetyki, które mogła wynieść w pudłach, to jednak natychmiast zaczęła budować wokół siebie i córki narrację, w której ja byłem katem, a one ofiarami, zaczęły rozpowiadać po rodzinie i znajomych, że wyrzuciłem dziecko na ulicę, że skazałem niewinną nastolatkę na cierpienie, że nie miałem w sobie ani grama współczucia. I choć wiedziałem, że wielu ludzi zna prawdę i pamięta, jak latami to ja płaciłem rachunki, a jej brat zasiadał na mojej kanapie i wyśmiewał mnie, to jednak słuchanie o tym, że jestem potworem, że niszczę cudze życie, doprowadzało mnie do szału, zwłaszcza gdy dzwoniła do mnie sama moja była żona. Jej głos sztucznie drżał niby od łez, a ja znałem ten ton aż za dobrze. To był ton kobiety, która przez lata perfekcyjnie grała biedną ofiarę. Kiedy chciała wyciągnąć ode mnie kolejne setki euro, mówiła: proszę, ona potrzebuje badań, nie mam pieniędzy, to tylko kilkaset euro, zlituj się.
A ja roześmiałem się gorzko i odpowiedziałem: przypominasz sobie, jak twoja córka i twój brat mówili mi, że nie jestem jej ojcem? To nie moja córka, więc nie mój problem. I wtedy wybuchła. Zaczęła nazywać mnie bezdusznym, że patrzę, jak dziecko cierpi, że nie mam serca. A ja przypomniałem jej wszystko. Przypomniałem scenę w motelu, kiedy przy ludziach nazwałem jej córkę złodziejką. Przypomniałem moment, w którym jej brat, rozwodnik dwa razy, pijak bez pracy, wrzeszczał mi w twarz, że nie mam prawa zabraniać jej wyjść z chłopakiem. I przypomniałem jej, jak wtedy milczała, jak nie miała odwagi się odezwać. I powiedziałem: teraz masz konsekwencje swojego milczenia. Teraz zobaczysz, jak wygląda życie bez mojego wsparcia. I odłożyłem słuchawkę. A kilka dni później dowiedziałem się od ludzi z rodziny, że jej córka w desperacji próbowała skontaktować się z własnym ojcem biologicznym, tym samym, który przez lata nie przysłał ani jednego euro, tym samym, który nie był nawet na jej urodzinach. I wyobraziłem sobie jej twarz, kiedy zrozumiała, że ten człowiek nawet nie odbiera telefonu, że jest dla niego nikim. I to ją załamało. Podobno chodziła po domu swojego wujka jak cień, płakała nocami, ale zamiast się uczyć, zamiast zrozumieć, że życie wymaga odpowiedzialności, jeszcze bardziej szukała ucieczki i w końcu usłyszałem, że znalazła sobie nowego mężczyznę. Tym razem o wiele starszego, trzydziestoczteroletniego żonatego faceta, który obiecywał jej złote góry. A potem zostawił, gdy tylko dowiedział się, że zaszła z nim w ciążę. I kiedy ta wiadomość rozeszła się po rodzinie, moja była żona podobno wpadła w histerię, ale nie dlatego, że bała się o przyszłość swojej córki, lecz dlatego, że nie miała pieniędzy, a dziecko oznaczało kolejne wydatki. I znowu próbowała zwrócić się do mnie, znowu zadzwoniła, tym razem już bez łez, ale z pretensją w głosie, mówiąc: to twoja wina, gdybyś został, gdybyś był ojcem, ona nie szukałaby miłości u innych. A ja zaśmiałem się jeszcze głośniej i odparłem: nie, to twoja wina i twojego brata, bo przez lata robiliście ze mnie kogoś obcego, bo śmialiście się, gdy próbowałem ją chronić, bo pozwalaliście jej robić, co chciała, a teraz zbieracie owoce swoich decyzji. A ona zaczęła krzyczeć, że jestem nieludzki, że kiedyś będę tego żałował. A ja odpowiedziałem spokojnie: nie żałuję niczego poza tym, że przez jedenaście lat pozwalałem wam mnie niszczyć. I wtedy naprawdę poczułem ulgę, bo po raz pierwszy od dawna zobaczyłem, że to nie ja tonę w chaosie, ale oni. I że każde euro, którego im odmówiłem, każde słowo, którym zamknąłem drzwi do mojej pomocy, było jak cegła budująca mur między mną a ich dramatami. A potem, gdy dowiedziałem się, że dziewczyna faktycznie urodziła dziecko i że ten starszy mężczyzna zniknął jak wszyscy inni w jej życiu, Poczułem tylko gorzką satysfakcję, bo wiedziałem, że przez lata miała u swojego boku kogoś, kto mógłby być ojcem, przewodnikiem, wsparciem, ale wolała mnie odrzucać, a jej matka i wujek dopingowali ją w tym odrzuceniu, więc teraz patrzę z dystansu i wiem jedno. Nie jestem jej ojcem, nie jestem jej bankomatem, nie jestem ich ratunkiem. Jestem wolnym człowiekiem, który po latach w końcu zrozumiał, że nie można dawać serca ludziom, którzy na każdym kroku powtarzają ci, że nie masz prawa go okazywać, bo prędzej czy później zostaniesz z pustymi rękami, a oni i tak nazwą cię winowajcą.